Oglądajcie Polish Studio, Polish Studio.
Termin wpłat na plan emerytalny RRSP za miniony rok upływa 2 marca. Nasza Credit Union przygotowała bogatą ofertę inwestycyjną. Oferujemy również nisko oprocentowane pożyczki. Każda wpłata na plan emerytalny zabezpieczy Twoją przyszłość oraz pozwoli na uzyskanie zwrotu podatkowego już w tym roku. Zapraszamy do wszystkich biur naszej Credit Union. Przypominamy, że biura w Mississaudze otwarte są codziennie od poniedziałku do piątku do godziny 9 wieczorem.
Polimex! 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 Paczka dla babci. This is a package for grandma. To jest dla naszej babci.
A gdzie babcia mieszka?
W Gdańsku. A co z tą paczką zrobi Polimex? Ja wiem, ja wiem, ja wiem! Polimex jedzie. Polimex leci. Polimex płynie. I doręcza paczki rodzinie. Hurra!
Położony w spokojnej dzielnicy Mississaugi dom seniora Wawel Villa oferuje doskonałą, profesjonalną opiekę oraz pielęgnuje polskie tradycje. Mieszkańcy znajdują tu serdeczną rodzinną atmosferę, włącznie z domową polsko-kanadyjską kuchnią. Pokoje różnej wielkości, całodobowa opieka pielęgniarska, wizyty lekarzy, zajęcia rekreacyjne, język polski i angielski. Jesień życia to nie znaczy samotność. Może być naprawdę długa, pogodna i szczęśliwa. Dom seniora Wawel Villa, Mississauga.
Big Boys with Cool Toys. Szeroki wybór zdalnie sterowanych modeli, części zamienne i akcesoria. Helikoptery, samoloty, rakiety, pociągi, łodzie i statki. Największy tego rodzaju sklep w Kanadzie znajduje się na plazie przy restauracji Orbit po przeciwnej stronie Starski One w Mississaudze.
Jeśli dom masz do kupienia i marzenia do spełnienia, w Credit Union złóż podanie i pożyczkę wnet dostaniesz.
Powracając do omawianej podczas tegorocznego spotkania opłatkowego rodziny Radia Maryja budowy w Toruniu świątyni pod wezwaniem Maryi, Gwiazdy Nowej Ewangelizacji i świętego Jana Pawła II, przedstawimy Państwu krótki materiał telewizji Trwam z komentarzem dyrektora Radia Maryja i telewizji Trwam, ojca Tadeusza Rydzyka, prezentujący obecny stan prac przy dziele będącym wotum wdzięczności za pontyfikat papieża Polaka.
Zapraszamy do modlitwy różańcowej, by opasać nią Polskę i świat. Przez różaniec z ufnością można uprosić to, co niemożliwe po ludzku.
Zapraszamy do pierwszej kaplicy radiowej, w której znajdują się relikwie wielu świętych oraz relikwie świętego Jana Pawła II. W Radiu Maryja mamy także tę drogocenną relikwię, obraz Matki Bożej Częstochowskiej z podpisem Ojca Świętego, przed którym święty Jan Paweł II modlił się za Kościół i świat podczas całego pontyfikatu w swej watykańskiej kaplicy. Ten obraz będzie w prezbiterium, replice jego watykańskiej kaplicy w kościele świątyni Wotum Wdzięczności Polaków za świętego Jana Pawła II. Od końca czerwca 2012 roku budowa tego wotum jest daleko posunięta. Teraz mamy etap prac, szczególnie wewnątrz świątyni. Wykonujemy prezbiterium, posadzki, witraże, ławki, meble w zakrystii, oświetlenie, sanitariaty. Po obu stronach prezbiterium repliki watykańskiej kaplicy świętego Jana Pawła II na powierzchniach o długości po 14 metrów każda będzie do połowy wysokości tych powierzchni drewniana galeria, a w niej portrety ośmiu świętych i sług bożych, m.in. kardynała Wyszyńskiego i kardynała Hlonda. A wyżej, na tych powierzchniach, poczet, czy korowód można nazwać, wielkich i świętych Polaków od Mieszka I do w centrum kaplicy świętego Jana Pawła II. U góry, na wysokości chóru, wokół kościoła planujemy 14 fresków, 6 metrów na 4, fresków biblijnych Starego i Nowego Testamentu pod tytułem Zbawienie u Boga i u Baranka. Bóg zapłać tym wszystkim, którzy przez modlitwę i swe cegiełki współbudują to wotum wdzięczności. Pragnęlibyśmy tę świątynię konsekrować w dzień urodzin świętego Jana Pawła II w środę 18 maja 2016 roku. Czy damy radę? Czy wykonamy to, co należy? Miejmy nadzieję. Szybkość budowy tego kościoła regulujemy według możliwości finansowych w danym miesiącu. Jak wiemy, nazwiska wszystkich ofiarodawców od 1000 złotych wzwyż będą na marmurowych tabliczkach w tym kościele, a każde inne nazwisko w elektronicznej księdze, która będzie dostępna w wybudowanej świątyni. Bóg zapłać za modlitwę, życzliwość, za budowanie na chwałę Bożą i dla następnych pokoleń tego znaku miłości nas wszystkich do Pana Boga i świętego Jana Pawła II.
Ci z Państwa, którzy wspólnie z rodakami na całym świecie zechcieliby wesprzeć finansowo budowę świątyni pod wezwaniem Maryi Gwiazdy Nowej Ewangelizacji i świętego Jana Pawła II w Toruniu, mogą wpłacać ofiary na ten cel w oddziałach naszej Credit Union na konto numer 93225, koniecznie z dopiskiem Kościół.